Dobra. Chodź babcia, zobacz, teraz podpalamy. Trochę pracy kosztuje, nie?
To dużo.
Ups. Ale efekt fajny. Umiałabyś tak?
Mm. Patrz jak to leci, patrz jak to ogień, to się rozprzestrzeni.
Mm.
Ale ogień to siła, nie?
Mm.
Mm.
Ładnie daje. Ale jakie ciepełko.
Babcia, dawaj kiełbachę i grilla robimy.
No, zaraz będzie koniec.
Następny projekt babcia musisz z nami robić.
A, jeśli łapy trzęsą, ledwo sama żyje.
Ale zobacz, jak ładnie. Patrz, ogień prawie nie wychodzi.
Dziecko. A to się nie zapali, a to piach jest.
Nie, nie, to jest...
To piach.
No. Ale w środku jaki dym widać. Jak się fajnie gotuje.
Ile papierosów by od tego odpalił człowiek, nie?
O.
Ojej, ja ho, ho, ho.
<laughs>
Nie ma słów.
E, babcia fajna kobieta. Mm. Hmm.
No to lecimy teraz z większym projektem jeszcze.
Hmm. Teraz dziadek będzie nam towarzyszył.
O.
Nie, dziadek od razu będzie chciał pić, palić.
Impreza na całego. <laughs>
No, daj spokój. Przecież w życiu ile on wypił, masakra.
To ja, to ja już wymiękam.
O, rozpadało się.
<laughs> Ale patrz, jak zadymione. Ło.